Ależ przed nami futbolowe widowisko. Przyszło nam trochę czekać na ten mecz, ale w końcu nadszedł czas starcia tych ekip. Kto dziś będzie mógł otworzyć szampana? Witamy serdecznie prosto z Italii. Tydzień dzieli się na dni meczowe i dni, w które czeka się na mecze. Na szczęście dzisiaj jest ten pierwszy. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Z niecierpliwością czekaliśmy na to spotkanie, ponieważ jesteśmy głodni prawdziwej piłkarskiej bitwy. Reprezentacja Włoch mierzy się z Holandią.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
A oto i wyjściowa jedenastka kadry Włoch. W bramce Gianluigi Donnarumma. W defensywie Daniele Rugani wystąpi obok Bastoniego. Dalej Sandro Tonali oraz Nicolo Barella zagrają w środku pomocy. Sukces w tym spotkaniu ma przynieść ustawienie z teoretycznie tylko jednym wysuniętym środkowym napastnikiem. Niesamowite, że choć wszyscy kojarzą piłkarską Holandię przede wszystkim z Johanem Cruyffem, rekordy w kadrze biły kolejne pokolenia.
Na czele najczęstszych reprezentantów na długo uplasował się wicemistrz świata z dwa tysiące dziesiątego roku Wesley Sneijder, który zaliczył sto trzydzieści cztery występy w kadrze. Najskuteczniejszym strzelcem w dojrzałych latach swojej kariery stał się natomiast Robin van Persie, zdobywca pięćdziesięciu goli w barwach Oranje.
A oto i skład holenderskiej drużyny.
W tym meczu ich wybór padł na cztery dwa jeden trzy. Jest to dość uniwersalne ustawienie, które zapewnia mocny potencjał ofensywny bez uszczerbku na formacji defensywnej. Sporo jednak zależy od środkowych i ich zaangażowania.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu.
Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki. Nicolo Barella. Justin Kluivert. Di Marco. Decyduje się na strzał. Bardzo dobrze teraz to broni.
Kto czekał na pierwszego gola w tym spotkaniu, musiał się tym razem obejść smakiem. Górą teraz bramkarz, choć było naprawdę blisko.
Nie utrzymali się przy piłce Holendrzy. I mamy złą wiadomość. Faul zostaje w cudzysłowie nagrodzony żółtą kartką. No tak, dopiero zaczęliśmy granie, a już trzeba uważać przez resztę meczu.
To rzeczywiście kiepsko wróży na kolejne minuty i akcje. Teraz wystarczy jeden błąd, a zespół zostanie osłabiony.
Gatti. Giovanni Di Lorenzo. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Zagrywa na dalszy słupek. Lecz bramkarz jest czujny, bez problemu wyłapuje to zagranie. Dobra interwencja. Jacku, ten piłkarz przykuwa dziś uwagę mediów i kibiców też. Myślisz, że udźwignie presję i zaliczy świetne spotkanie?
Faktycznie niewiele osób wyróżnia się takimi parametrami fizycznymi. To się przekłada na korzyści dla drużyny. Tu przepchnie, tam przepchnie, a jak powalczy o piłkę, to lepiej się odsunąć. Tak też można zdominować grę i wygrywać mecze.
Mocniejszy teraz pressing. Podarowana teraz piłka. Nicolo Barella. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle, chce to wykorzystać. Barella. Nicolo Barella. Strzał, proszę Państwa! I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Memphis. Offside. Sędzia nie ma wątpliwości.
Davide Zappacosta. No nie, nie potrafili utrzymać się przy piłce. Di Marco. Giovanni Di Lorenzo. Wrzuca piłkę w pole karne. Virgil van Dijk oddala zagrożenie. Jest komu podać. I Barella! No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola! No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
Justin Kluivert. Giovanni Di Lorenzo. Di Lorenzo przy piłce. I obrona teraz ograna. Ach, parę centymetrów niżej i mielibyśmy gola.
Niezłe było to uderzenie, wiadomo, głową trudniej strzelać niż nogą. Cóż, muszą próbować dalej.
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Szarżuje Depay. Skuteczna interwencja, piłka wybita. Depay, strzał! Piąs... No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Sędzia wyciąga żółtą kartkę.
Tak, trudno mówić o pomyłce.
Blokuje ten strzał. Udanie interweniuje bramkarz. Nicolo Barella. Davide Zappacosta. Twarde wejście, ale skuteczne.
Memphis Depay. Sędzia widzi przewinienie, ale puszcza grę, bo Holandia nie straciła piłki. Depay ma teraz piłkę. O, i to był książkowy odbiór piłki. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Ruszają do kontry. Jak to się skończy? No i będzie aut bramkowy, a zapowiadało się naprawdę groźnie. Tak jest, a więc sędzia pokazuje żółtą kartkę za wcześniejszą interwencję. Przewinienie jednak nie uszło mu na sucho.
Tak robią najlepsi sędziowie. Widzą wszystko i po zastosowaniu korzyści wracają do popełnionego faulu. Co się odwlecze, to nie uciecze.
Nie było wiele przerw, więc tylko minuta doliczona. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. De Jong ma teraz piłkę. Za ten strzał to może w róg by byłyby punkty.
Siła była odpowiednia, ale precyzja, cóż, pozostawia dużo do życzenia.
Di Lorenzo przy piłce. Giovanni Di Lorenzo. Spokojnie rozgrywają teraz piłkę między sobą. Tonali ma piłkę. Di Marco. Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. Była okazja, ale przeszła niewykorzystana. Dobrze odebrana piłka. Rywale zaczną z autu. Zmianę przeprowadzą teraz Holendrzy. Memphis Depay. Może teraz wyrównać? Jest! Bramka! Holandia! Znowu mamy remis na tablicy wyników.
No, zobaczmy, tutaj widać wyraźnie, jaka to była piękna akcja. Mimo nacisków obrony udało się znaleźć miejsce i oddać strzał.
Mamy remis. Jeden do jednego. Ostre, twarde, skuteczne wejście.
Zagranie do Tonalego. Nie ma! Pokazał teraz klasę. Jednak nie wrzucają w pole karne. Podanie do Barelli. Znakomite zagranie na dobieg. Zagranie do Tonalego. I udało się zablokować. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Włosi oddają piłkę rywalom. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Może im dać prowadzenie! Groźnie było. Dobra interwencja.
Tomku, wystarczy spojrzeć na statystyki. Obie drużyny oddają sporo strzałów w światło bramki i ten mecz naprawdę może się wszystkim podobać. Oby nam tylko teraz nie spadło tempo.
I po tym wejściu sędzia może pokazać kartonik. Sędzia sięgnęła po żółty kartonik.
Myślę, że trudno w tej sytuacji o inną decyzję.
Bramka! Zdobywają prowadzenie w tym meczu! Reprezentacja Włoch rozpoczyna ze środka. Rywale prowadzą jednym golem. Barella. Z tego może coś być. Szansa! Będzie remis! I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Widzimy bardzo dobry strzał z bliska. W takich sytuacjach ważne jest, aby zachować spokój, dobrze się ustawić i pewnie uderzyć.
Czyli znowu mamy remis. Prawdziwy roller coaster fundują nam zawodnicy obu ekip. Jest miejsce. Włosi atakują skrzydłem. Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta.
Frimpong. Przekonajmy się, czy Memphis Depay zagrozi bramce w tej akcji. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Di Marco. Naprawdę nieźle to sobie teraz wykombinował. I uwaga, wykłada piłkę w szesnastce. Wyjaśniona sytuacja, dobra interwencja w bramce. Frenkie. Zespół Włoch ma piłkę. Włosi w ataku. Zawsze grają do końca. Czy zdołają tego dowieść i zdobyć zwycięską bramkę? Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja. Świetnie zagrał, będzie groźnie. Może coś być z tego podania. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. De Jong. Odbiór czysty, nie ma faulu. Xavi Simons. Sędzia pokazuje, że był faul. Piłka dla pomarańczowych. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra decyzja, żeby trochę przyhamować zapędy obu drużyn.
Było groźnie, ale piłka odbija się od broniącego zawodnika. Będzie rzut rożny. Oj, niezbyt dobre to wybicie. Niebezpieczeństwo, przynajmniej chwilowo, zażegnane. Ładnie teraz ucieka. Ale by sparafrazować tytuł słynnego filmu, o jeden zwód za daleko. I teraz dobra okazja do kontry. No i wiemy już, ile jeszcze potrwa to spotkanie. Mamy doliczone dwie minuty. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Niestety zaprzepaszczona świetna okazja do strzelenia gola.
Sam na sam z bramkarzem wystarczyło odrobinę pokombinować, zamiast zamykać oczy i uderzać jak najmocniej.
Sędzia spojrzała na zegarek i kończy drugą połowę przy wyniku remisowym.